Cześć, tu Kamila Goryszewska.
I Adrian Kilar.
Zapraszamy na People Story P W C.
Przewidujemy powtarzanie? <laughs>
Wszystko mamy gotowe?
Jak wyobrażałeś sobie swoje życie zawodowe, kiedy byłeś małym chłopcem?
Jak byłem małym chłopcem, to grałem tylko w piłkę. W związku z tym chyba nie wyobrażałem sobie niczego poza sportem i nie myślałem o życiu zawodowym. Taka jest chyba prawdziwa odpowiedź.
Które decyzje doprowadziły cię do tego momentu zawodowego, w którym jesteś teraz?
No i to chyba nie ma jednej konkretnej decyzji, jednego wydarzenia. Jest, jest kilka takich rzeczy, które mi od razu przychodzi na myśl, kiedy o tym myślę. Pierwszą rzeczą, którą, którą, o której myślę, to jest to, że ja zacząłem pracę w tej firmie w zasadzie zaraz po studiach, a trzy czy cztery lata później z tej firmy odszedłem. Stwierdziłem, że to nie dla mnie i odszedłem do firmy, e, tak naprawdę zostałem zrekrutowany e, dużej międzynarodowej firmy na w miarę fajne stanowisko z samochodem służbowym, co w tamtych czasach, <laughs> będąc cztery lata po studiach, było dużym, dużym osiągnięciem. Minął rok, niecały, i wróciłem. Zostałem zrekrutowany z powrotem do, e, wtedy to się nazywało Coopers and Lybrand. To był ten powrót po roku do tej samej rzeki, co oczywiście z perspektywy wszystkich pracowników, których znałem przed odejściem, nie jest łatwe. Ale tak naprawdę jak patrzę, jak słyszę to pytanie o sposób podejmowania decyzji i patrzę na ostatnie lata, to bardzo często podejmuję decyzję rozmawiając, dyskutując. To jest ten moment, kiedy decyzja zapada, a nie przed. Czyli w trakcie spotkań, słysząc inne argumenty, słysząc to, co mają do powiedzenia inni ludzie, a jak na to patrzą. Oczywiście poprzedzone jest to jakimś etapem analizy, ale wtedy tak naprawdę bardzo często mi się krystalizuje decyzja z kimś, nie tylko samemu.
A na ile w takim razie istotne są dla ciebie relacje z innymi ludźmi w pracy?
To bardzo oczywista odpowiedź. To, to jest chyba najważniejsza rzecz, która, którą mam w pracy i która, na której mi zależy. To, że wróciłem do, do tej firmy, to w dużym stopniu było o ludziach, z kim ja chciałem pracować, od kogo się uczyć, od kogo inspirować. I tego trochę brakło mi, kiedy, kiedy odszedłem do innej firmy. Więc tak naprawdę ta firma to nie tylko projekty, różnorodność, klienci i tak dalej, to przede wszystkim ludzie. I myślę, że relacje z ludźmi Z mojej perspektywy zawsze pomagały mi przede wszystkim w moim rozwoju, ale też były taką poduszką, jak było ciężko, a nieraz jest ciężko. Relacje z ludźmi i ludzie w tej firmie to jest taki, taka podstawa, dzięki której znajduje się nowy pokład energii i chce się dalej, dalej pracować w tej firmie.
Powiedziałeś, że jak bywa ciężko. Domyślam się, że takich trudnych sytuacji w ciągu tych ostatnich lat było pewnie sporo. Zastanawiam się, jakie cechy charakteru, twoje cechy charakteru pomagają ci w tych momentach, które bywają trudne?
No i myślę, że trochę, trochę różnych cech i nie wiem, czy jest jedna dominująca. Na pewno trochę próba myślenia długoterminowego, czyli jest moment, kiedy może jest trudniej, ale pytanie tak naprawdę, co będzie za jakiś czas, jak to, jaki, w jaki sposób ja z tego skorzystam, tej trudnej sytuacji długoterminowo. Tłumaczenie sobie trochę tego, że, że, że to jest tu i teraz, można z tego wyjść i będzie, będzie lepiej w przyszłości, myślę, albo w jaki sposób to się przyczyni do lepszej przyszłości, jest dla mnie bardzo ważne. Na pewno taką cechą, którą staram się propagować, to jest taka koncyliacyjność, czyli próba, próbowanie pogodzenia punktu widzenia i znalezienie środka, który jest akceptowalny i, i dla firmy, i dla, i dla ludzi. Myślę, że też jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. To się wiąże oczywiście z pracą zespołową i z tym, że, że staramy się ograniczyć konflikty i, i, i mieć wypracowane coś wspólnego, coś, co może nie jest idealne dla wszystkich, ale wszyscy to kupują i jest jednocześnie dobre dla firmy i dla, dla pracowników.
To w takim razie jakich ludzi poszukujesz do swoich zespołów? Jakich cech szukasz u ludzi? Z jakimi ludźmi pracuje ci się najlepiej?
Myślę, że najlepiej mi się pracuje z ludźmi, którzy są otwarci, którzy są niekoniecznie na, w punkcie wyjścia super silni merytorycznie, ale tacy, którzy chcą się uczyć, e, którzy, którzy są otwarci na nowe wyzwania, e, stosunkowo łatwo akceptują nowe wyzwania, a te nowe wyzwania to często praca poza taką swoją własną comfort zone e, i oni to chcą robić e, i chcą do czegoś dążyć, co niekoniecznie wiąże się tylko z pracą przez długi okres, tą samą, na tych samych klientach i tak dalej. To, to jest dla mnie chyba naj... Patrząc też na to, jak ja przechodziłem pewne etapy kariery i, i co spowodowało, że, że jestem tu, gdzie jestem, to chyba dla mnie jest najważniejsze. Otwartość na naukę, e, elastyczność, e, kreatywność i, i akceptacja tego, że co pewien czas jestem w innym miejscu i wyskakuję z takiego komfortu, który, który właśnie po jakimś tam okresie dwóch lat w danym miejscu zdobyłem.
Co jeszcze oprócz relacji z ludźmi daje Ci w pracy energię, motywuje Cię do działania?
Myślę, że oprócz ludzi na, na pewno bardzo ważnym elementem jest różnorodność. W tej firmie nie pracuje się przez cały okres, przez długi okres robiąc to samo. To jest praca z klientami, to jest praca, kiedy chodzi się na projekty, jeździ się na projekty i każdy projekt jest inny, każdy klient jest inny. I to jest super, bo jeżeli jeden projekt niekoniecznie jest motywujący, niekoniecznie podoba mi się, to wiem, że jak on się skończy, będę miała możliwość zrobienia czegoś innego. To myślę, że jest bardzo ważne. Innym, myślę, elementem, który bym rozważał i kiedyś rozważałem bardzo silnie, to to, że mogę zmienić dział. Nie muszę pracować w jednym konkretnym dziale, mogę przejść do innego działu, a tak zwane secondmenty my to nazywamy, <clears throat> popracować rok, pół i zobaczyć, czy to mi się podoba. I znowu ewentualnie wrócić czy nie wrócić, to jest moja decyzja, ale to, to jest motywacja, że, że są opcje.
A co pomaga Ci utrzymać równowagę w, pomiędzy pracą a życiem prywatnym?
Oj, to trudne pytanie. Ta równowaga oczywiście jest celem, ale chyba nigdy nie jest osiągalna. Ja przez zawsze byłem takim trochę typem sportowca, byłem, prawie byłem profesjonalnym siatkarzem w klubie i tak dalej wiele lat temu. I to mi zostało. I myślę, że sport to jest naprawdę podstawa łapania równowagi i ładowania akumulatora. Teraz już nie gram w siatkówkę, ale starałem się jeszcze niedawno dużo, dosyć dużo biegać. W tej chwili głównie pływanie i, i crossfit. A więc sport jest bardzo ważnym elementem, a oprócz tego chyba czytanie. Lubię się zaszyć z książką i trochę zapominać o, o wszystkim. I to jest, i to jest też taki element ładowania baterii, ale bardziej szukania równowagi.
A jakie książki czytasz?
Nie wiem, czy mam jeden konkretny gatunek. Myślę, że próbuję czytać książki z różnych dziedzin, tak naprawdę testować trochę różne, różne rzeczy. Trochę motywacyjnych, trochę o leadershipie, trochę o, o sportowcach. To jest też, myślę, że taki ostatnio ważny, ważny kanon może. Przeczytałem kilka, kilka książek właśnie o, o tych trochę osiągnięciach różnych ludzi. Bardzo, bardzo w, w takim tym sektorze, nazwijmy to sportowo-rekreacyjnym. Ale są też historyczne, są, są różne książki. Myślę, że nie mam jednej konkretnej kategorii. Biografii, kiedyś był taki etap biografii, teraz już go nie ma. Jestem za tym, żeby było bardzo szeroko, żeby znajdować, tylko jak się idzie bardzo szeroko, to potem znajduje się jakieś takie perełki i coś, co, co się bardzo podoba, a o czymś nie wiedziałem zupełnie wcześniej.
Z czego jesteś najbardziej dumny, kiedy patrzysz wstecz?
To jest bardzo trudne pytanie i mówiąc szczerze, nie za bardzo się nad tym zastanawiałem dotychczas. Chyba pierwszy raz ktoś mi takie pytanie zadał.
Oczywiście no, wspomnę, choć może nie powinienem, że, że jestem zadowolony, że zrobiłem to, co zrobiłem, doszedłem i mam to stanowisko w tej chwili. Natomiast to chyba nie o tym jest. Chyba jestem dumny z tego, że ja nigdy nie planowałem kariery. To znaczy nigdy nie planowałem tak długo być w tej firmie. Nie planowałem zostać partnerem. Jak wracałem, to też nie myślałem, że wracam po to, żeby zostać partnerem. I nie planowałem żadnych stanowisk. To, co mnie zadowala, to to, że pojawiały się pewne okoliczności, pojawiały się opcje, pojawiały się sugestie od innych, co mogę robić, co mogę zmienić. I ja bardzo często z tego korzystałem. Skupiałem się na pracy, skupiałem się na tym, co, co wydawało mi się u mnie najlepiej, a z czasem przychodziły możliwości, które po prostu wykorzystywałem, bardziej lub mniej, niektóre nie, które mnie doprowadziły tutaj, gdzie jestem. I myślę, że to było, to było takie może krótkoterminowe podejście do wszystkiego, które z długiej perspektywy doprowadziło mi do tej obecnej, do tego obecnego miejsca. I to mi się podoba. Natomiast gdybym chciał, pomyślał, taką refleksję teraz miał, że ja bym miał to wszystko zaplanować i taką ambicję mieć, żeby zostać partnerem w tego typu firmie, czy być prezesem, na pewno bym tutaj nie był, gdzie jestem.
Z czego jeszcze jesteś dumny, jak patrzysz wstecz na to, co udało Ci się osiągnąć?
Myślę, że poza tym aspektem takim czysto zawodowym, e, jakie stanowiska i tak dalej, i tak dalej, najbardziej jestem dumny z tego, że tak naprawdę w tej firmie poznałem największą liczbę przyjaciół, których tutaj mam. E, Wszystko zaczynało się na takiej stopie zawodowej, ale tak jak wcześniej już mówiłem, ta firma to ludzie. I myślę, że takim dowodem jest na to to, że, że duża część grona przyjaciół w tej chwili to są ludzie, których poznałem w tej firmie lub klienci tej firmy. Do tej pory dobrze pamiętam fakt, kiedy byłem zaproszony na ślub i wesele jednego z moich klientów. To są takie chwile, które, które myślę, że z których jest się bardzo dumnym i które, które się pamięta. Nie projekty, ale właśnie przyjaźnie i, i ludzi, którzy gdzieś zostają i są cały czas z tobą, pomijając to, czy oni lub ja w tej firmie pracujemy. Cześć, nazywam się Adam Krasoń, jestem prezesem P W C w Polsce. Nie miej wątpliwości, dołącz do nas.